Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Kasia Tarot. Robię dla Was czytanie zatytułowane Kto do mnie zmierza. I to jest czytanie, w którym się dowiemy. Celem tego czytania ogólnie jest odczytanie charakterystyki potencjalnego nowego partnera, partnerki i czasu pojawienia się tej osoby w naszym życiu. Słuchajcie, dowiemy się, kim jest ta osoba, która zmierza w naszym kierunku, jak ją rozpoznacie, co ją do Was przyciągnie, jakie będzie między Wami pierwsze wrażenie, jaki będzie potencjał tej znajomości i kiedy ta osoba się pojawi w Waszym życiu. Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Ja Wam daję tylko, pokazuję Wam, jak może wyglądać czytanie prywatne dla Was, a na czytanie prywatne zapraszam Was na, na moją stronę w w w kropka kasia tarot kropka com, gdzie możecie zamówić sobie już prywatne czytanie i te karty będą tylko i wyłącznie specjalnie dla Was. A to czytanie jest dla kogoś, nie wiem dla kogo. Jeżeli oglądacie, jeżeli wpadliście przez przypadek na to czytanie, no to to jest jakiś znak, że mieliście podobno obejrzeć. Ale jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi na jakiekolwiek pytania, wpadnijcie na moją stronę w w w kropka kasia tarot kropka com. Tam również możecie zakupić sobie podręczniki do uczenia się z tarota, a również karty. No i zamówić czytanie. No dobra, a my przechodzimy do czytania, Kto do mnie zmierza. Kim będzie ta osoba? Jak ją rozpoznacie? Co ją do Was przyciągnie? Jakie będą między Wami pierwsze wrażenia? Jaki będzie potencjał tej znajomości? I kiedy ta osoba się pojawi? No dobra, kochani, mamy sześć kart. Dobra, o, ho, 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 ho. O, ho, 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 okej. Okej. Kochani, um, kim jest ta osoba, która zmierza w Waszym kierunku? I pierwszą kartą są dwa puchary. No, lepszej karty nie mogliście mieć.
Tarot nie owija w bawełnę tutaj. Dwa puchary to jedna z najbardziej romantycznych kart w talii i zdecydowanie ta osoba będzie szukała prawdziwego połączenia, prawdziwego takiego partnerstwa i ogólnie serca. To może być ktoś nowy, kto już od początku poczuje z Wami taki energetyczny klik, ale też ktoś, kto mo- może wracać pro, po czasie, ale z intencją pojednania i budowania na nowo. Ta osoba będzie zdecydowanie emocjonalnie otwarta, będzie gotowa na uczucie, może być zodiakalnym rakiem, rybą albo wagą. To jest ktoś, kto nie szuka przygód, tylko takiej głębokiej, autentycznej relacji. Jak rozpoznacie tą osobę? No i tutaj się pojawia nam Królowa Mieczy. Także ta osoba będzie miała charakterek. Królowa Mieczy to ktoś inteligentny, to jest ktoś doświadczony, to jest ktoś niezależny, czasem trochę z dystansem. Może mieć za sobą bolesną przeszłość, jakiś rozwód, jakieś duże rozczarowanie, ale to jest osoba, która przez to właśnie trzyma emocje na wodzy, dopóki nie poczuje, że może zaufać. To jest ktoś, kto mówi konkretnie, ktoś, kto ma cięty język, potrafi być sarkastyczny, ale za tym stoi również taka ogromna mądrość życiowa. Ta osoba może być starsza od Was, może mieć wyższe wykształcenie, może być związana z prawem, z pisaniem, z edukacją, z coachingiem, z taką analizą, coś w tym stylu. I zdecydowanie rozpoznacie tą osobę po jej bystrej głowie, po bystrym spojrzeniu, który widzi, widzi więcej niż mówi. I takim troszeczkę dystansem, taki dystans będzie ta osoba w sobie miała, który, który będzie krył tą emocjonalną raczej głębię. No i tu już się robi ciekawie. Co tą osobę przyciągnie do Was? I mamy kartę śmierci. To jest bardzo mocna karta i tutaj nie chodzi o, o, o śmierć fizyczną, tylko o taką transformację. Także to będzie ktoś, kto rozpozna w Was osobę, która też przeszła przez coś i odrodziła się silniejsza, tak? Także przyciągniecie tą osobę swoją autentycznością, swoją głębią, tym, że nie boicie się zmian i kończenia tego, co już Wam nie służy. Ta osoba nie szuka łatwej relacji, ale szuka czegoś, co będzie prawdziwe, coś, co będzie oczyszczone, bez gierek, bez masek. Twoja siła, to, że nie boicie się zamykać drzwi, to przyciągnie tą osobę do Was, jak magnes. To jest energia Feniksa, także to będzie spotkanie takich dwóch dusz po przejściach. Słuchajcie, no i super karta, aż mnie dreszcze przechodzą. Ja nie wiem, dla kogo to jest czytanie, ale na pewno dla kogoś, kto ogląda to wideo. Jak, jakie będą pierwsze wrażenia? I mamy sześć pucharów. I tu jest właśnie magia. Słuchajcie, spotkanie będzie tak, jakbyście się znali już od dawna. To faktycznie może być ktoś z przeszłości, ktoś znajomy z dawnych lat, albo takie będziecie mieć uczucie, że znam cię od zawsze, tak? Nawet jeśli to jest zupełnie nowa osoba, to, to będzie to wrażenie, że znacie się, nie wiem, wiele żyć już. Także między wami może od razu pojawić się takie ciepło, nostalgia, poczucie bezpieczeństwa. Może tu być też również taka energia dziecięca, czyli dużo śmiechu, dużo lekkości, może nawet jakieś głupawkowe klimaty. I wy będziecie mieć takie wrażenie, że z tym człowiekiem możecie być sobą, tak? Jaki jest potencjał tej znajomości? Jaki jest potencjał tej znajomości? Mamy Królową Pucharów, także tutaj wchodzi duży potencjał emocjonalny. Królowa Pucharów to energia empatii, głębokiej miłości, to jest troska. Ta znajomość będzie miała potencjał, żeby się rozwinąć w coś bardzo uczuciowego, wspierającego, duchowo bliskiego. I ta, to może być relacja, w której będzie miejsce na łzy, na śmiech, na uzdrawianie, na wspólne budowanie takiego emocjonalnego domu. Jeżeli to nie będzie partner życiowy, to przynajmniej to będzie ktoś, kto wpłynie bardzo głęboko na wasze serce i na wasz rozwój, rozwój emocjonalny. I kiedy ta osoba może się pojawić? Kiedy ta osoba może się pojawić? Mamy asa denarów, e, także as denarów mówi nam, że wkrótce, ale z takim ziemskim tempem. To nie będzie błyskawica, ale to będzie taka stabilna energia. To może być czas jesieni, to może być czas plonów, to może być również sezon byka, panny albo koziorożca. Może też symbolizować pierwszy miesiąc, pierwszy września, początek czegoś nowego w pracy albo w finansach, co będzie stawało się tym katalizatorem spotkania. Także zwracajcie uwagę na nowe początki, na nową pracę, na nowe projekty, nowa inwestycja, nowy dom, bo z tym będzie jak gdyby związane to spotkanie. Także słuchajcie, do waszego życia na pewno zmierza ktoś, kto jest gotowy na prawdziwą relację. Dojrzały człowiek z przeszłością, z głową na karku i dużym sercem. To jest nadal osoba, która wierzy w miłość, chociaż nie, nie będzie okazywała tego od, od razu. To zaiskrzy między wami dzięki jakiejś takiej wspólnej transformacji, e, dzięki tym przeszłym doświadczeniom e, i temu, że od razu poczujecie się jak w domu. I tutaj będzie potencjał na taką głęboką, bardziej duchową relację, pełną uczuć. Spotkanie, tak jak już powiedziałam wcześniej, prawdopodobnie jesienią w sezonie ziemskim i to będzie raczej w kontekście czegoś praktycznego niż bardziej przypadkowego. Także to nie będzie przypadkowe spotkanie, to będzie coś związane z ziemią, z jakimś materiałem i Coś może z jedynką. Słuchajcie, dobiorę jeszcze jedną kartę precyzyjnie wskazując miesiąc, ok? W jakim mniej więcej miesiącu możecie poznać tą osobę? No mamy trzy denary, także coś w okresie ziemskim. Dalej jest tutaj ta energia ziemi. Kochani, zdecydowanie się sezon ziemski, czyli najbardziej prawdopodobny czas to będzie maj, czyli, czyli teraz albo bardzo niedługo, czas byka, albo wrzesień, mamy pannę, zwłaszcza jeśli spotkanie będzie związane z jakimś nowym projektem, współpracą, szkoleniem, pracą zespołową, szkołą, nie wiem. I trzy denary często pokazuje miejsce związane z rozwojem, z edukacją, z pracą, więc może to być nowa praca, kurs, jakiś warsztat, współpraca zawodowa, przestrzeń, gdzie się uczycie czegoś razem albo razem tworzycie. I w sensie czasowym trójka może oznaczać trzy tygodnie, trzy miesiące, ale ponieważ padł już ten as denarów, to prawdopodobnie jest, że sytuacja zacznie się rozgrywać w maju czy czerwcu, a relacja wejdzie w fazę współpracy i budowy, możliwe, że jesienią. Słuchajcie, jeżeli, po, taka mini wskazówka praktyczna, jeżeli pojawi się jakaś propozycja wspólnego projektu, udziału w jakimś wydarzeniu, w szkoleniu, w kursie, w waszej pracy, nie odmawiajcie, bo tutaj właśnie może się zaczynać jakaś nowa znajomość. A jeszcze chcę zobaczyć, czy to będzie ktoś zupełnie nowy, czy to może być ktoś z przeszłości. Czy to będzie ktoś nowy, czy to będzie ktoś z przeszłości. Króla Pucharów, no kurde. <laughs> Słuchajcie, Król Pucharów to jest ktoś nowy. No, czy to jest ktoś nowy, czy to jest ktoś z przeszłości. Król Pucharów to jest osoba dojrzała emocjonalnie, uczuciowa, ale powściągliwa, pełna empatii, często ukrywająca emocje pod spokojną powierzchnią, może mieć trudności z mówieniem o uczuciach albo przeżywa, ale je przeżywa bardzo głęboko. I słuchajcie, najczęściej oznacza kogoś, kogo już znacie, ale kto nie wyraził dotąd, dotąd w pełni swoich uczuć. Także to może być ktoś z waszego otoczenia, z kimś kiedyś istniało jakieś napięcie, ale nic nie zadziałało. To może, to, to, albo to jest osoba z przeszłości, która nie była gotowa na relację, a teraz dojrzewa i wraca już jako król, a nie jako paź czy jako y, rycerz. Także król pucharów mówi, że to jest ktoś, kto wraca lub się ujawnia, ale już nie w tej samej wersji. I jak go rozpoznać tą osobę?
Będzie opanowana, będzie uprzejma, będzie pomocna, może Was wspierać w trudniejszym czasie albo zaoferować Wam wsparcie w jakimś projekcie, co pasuje do tych trzech denarów. Może to być, może być związana z zawodowami, z zawodami serca, czyli na przykład psycholog, jakiś terapeuta, jakiś nauczyciel, jakiś artysta, ktoś, kto umie słuchać i ma mądre oczy, tak? Ta osoba wygląda na spokojnego, ale czuć, że pod spodem tętni ten ocean emocji. I co to oznacza dla Was? Ten ktoś już Was zna, przynajmniej z widzenia lub z jakiegoś kontekstu życiowego. To może być kolega, koleżanka z pracy yy, albo ktoś z grona znajomych, ktoś, z kim była już wymiana emocjonalna, ale nie było jak gdyby odwagi albo przestrzeni, żeby to rozwinąć. Król Pucharów, słuchajcie, nie pojawia się przypadkiem. To jest człowiek, yy, który przychodzi z jakąś intencją. Także tak to zostawiam, kochani, takie czytanie dla kogoś, nie wiem dla kogo, ale to już, to już to Wy musicie zadecydować. A ja Was pozdrawiam serdecznie i zapraszam Was na prywatne czytania. Wpadnijcie na moją stronę i do usłyszenia. Pa, pa.